Los Santos, wreszcie w mieście, mam nadzieję, że nie wpadnę w kłopoty na powitanie. Znając życie, nikt z ekipy się nie uratował, prawdopodobnie jestem sam, muszę zacząć od nowa. Li kolego, jednak żyjesz, stary, brakowało mi ciebie, nawet nie wiesz jak bardzo. Krystian wariacie, jak ci się udało przeżyć, CJ pozbywał się każdego z growę, z tobą postąpił inaczej czy co? Ech, szkoda pierdolenia, nie jestem aż taki tępy, żeby nie zauważyć splowy przy skroni, Dawid nadal mnie szoka. Stary, musimy być ubezpieczeni w razie wo, lecimy po gnaty, ja stawiam. Haha Li, myślałem, że tego nie powiesz, kocham cię bracie. Dobra Krystian, masz 20 kafli, kupuj co chcesz, pamiętaj tylko automaty. Dobra stary, teraz pokażemy, na co nas stać, CJ będzie ssał. Ma się rozumieć, czasy się zmieniają, to władców też trzeba zmienić, hehe. Dobra Krystian, rochy wchodzimy. Dobra Li, mam pomysł, bierzemy AK i amunicji za cały hajs, odbijemy się na jakimś napadzie. Spoko, ja biorę jeszcze keflar, bo po ostatnim razie moja klata wygląda jak sitko. Zaszaleć nie mogę, ale biorę amunicji ile się da, myślę, że 2 lub 3 magazynki będę miał. Dobra mam, na pewno na Dawida starczy, załatwimy go jak tylko da nam powód. Krystian, wychodzimy i wracamy prosto na Hood, musimy pogadać. Liza, czekaj, coś mnie dopa swędzi, nie chcę biegać, bo się zesram, haha. Stary, tęskniłem za tym twoim pojebanym humorem. A teraz siadaj i jedziemy. Dobra Krystian, pogadamy o tym, co się działo, gdy mnie nie było.
Szczerze Li, nie wiem, od czego zacząć, jest tego od choja, powiem po swojemu, po twoim wyjeździe na chodzie mechaników jest masakra, kolkę można wyrwać za seplenienie, CJ ma Los Santos w dopie siedzi i grzeje się w Miami, jego dryblasy załatwiają jego sprawy w Los Santos, tyle wiem. Co ty pierdolisz? Ma wyjebane. Stary, to dobra nowina, ten teren może być nasz, wystarczy pozbyć się dryblasów i załatwić paru gości, takich jak Dawid Hich. No właśnie Li, święta racja, że ja o tym nie pomyślałem, właśnie dlatego byłeś głową naszej grupy. Byłem i jestem Krystianko, odbijemy teren Los Santos i odzyskamy spokój, będzie jak za dawnych czasów. I tak trzymać, stary, podwierz mnie na temple do Burgers Hota, zaraz zdechnę z głodu. A ten czego szoka? Li przyjacielo, jest to Krystian, szukam skurwiela jakiś czas, mam do niego sprawę. Nie, Krystiana nie ma, radzę ci stąd odjechać, bo za chwilę twoja morda rozprysnie się jak arbuz. Ha, zobaczymy, Krystiana jeszcze dorwę, a ty będziesz następny piesko. Wypierdalaj dziwko, bo cię rozjebie. Ale się nawpierdalałem, Li dzięki za szamę, jutro ci się odwdzięczę. No spoko, jutro zaczynamy realizować nasz plan. Jaki plan, Li? Ach, wytłumaczę ci na chodzie. Jutro robimy tak jak mówiłem, punktos ma na chodzie. Jasne, będę. A ten do czego, korwa wypierdalaj mi stąd. Spokojnie pieski, mam wiadomość od szefa. Cytuję słowa Sidrzeja, echem, Krystian zdradził, więc ma zginąć. Korwo niech cię dorwę, nie daruję ci tego, Krystian za chwilę wrócę, dorwę tego nygosa. Korwa Krystian, już jestem, zabiorę cię na pogotowie, nim zajmę się kiedy indziej, żyjesz stary? Wcale nie boli, wcale nie boli, korwa napierdala, Li zabierz mnie stąd jak krwawie korwa a.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left.
Już Krystian, jedziemy.